Cześć, tutaj Kasia z pracowni MK. Dzisiaj zrobimy sobie kartkę z okazji Świąt Bożego Narodzenia z wykorzystaniem tekturek marki Przez Okienko. Tutaj mamy takie piernikową choineczkę i ona będzie naszym głównym elementem. Zrobimy sobie także embossing na gorąco. Zaczynamy! Do wykonania tej kartki będziemy potrzebować bazę o wymiarach 14,5 na 14,5. Ja mam taką otwieraną do góry. Papier świąteczny i on tutaj ma 14 na 14. Do tego będziemy potrzebować jeszcze biały papier, który będzie stanowił naszą ramkę. I ten papier ma wymiary 8 na 13, ten biały, a ten tutaj z gwiazdkami ma 7,5 na 12,5. Do tego tekturki, grafiki kwiatków, puder do embossingu. Tym będziemy pokrywać tekturkę, żeby nam się ten puder ładnie przykleił. No dobrze, no to zaczynamy od przyklejania elementów. Z racji tego, że ta karteczka będzie do pudełka, więc mogę pobawić się tutaj troszkę z wysokościami. Zacznę od tego, że ten papier podniosę na taśmę dystansową 1,5 mm. Teraz te dwa papiery łączymy za pomocą kleju. Tutaj nie będzie dystans. I dopiero sklejony element daję na taśmę dystansową 3 mm.
Osób, które nie widziały może żadnego mojego filmiku, taśma dystansowa ma klej, tak? Odklejam tutaj tą warstwę, żeby była warstwa klejąca, ale ze względu na to, że on jest, jak przykleimy, nie można nim ruszyć. To z uwagi na bezpieczeństwo, że jak coś krzywo przykleję, to mogę w każdej chwili poprawić, dlatego daję klej. Żebyście nie myśleli, że po prostu ta taśma słabo trzyma, ona jest bardzo mocna, ale po prostu jak już przykleimy, to nie ma manewru już lekkiego poruszenia, a te zawsze te 2, 3, 2 mm czy milimetr robi różnicę. Tak jest dobrze. I jeszcze napis. Tutaj mam napis Radosnych Świąt Bożego Narodzenia, ale to sobie go po prostu przytnę i sobie wsunę. Jeszcze troszkę. O, w ten sposób. I go też dam na dystans 1,5 mm. Teraz bierzemy sobie nasz tekturkowy piernik. Tekturka jest od marki Przez Okienko i linki do tych wszystkich elementów tekturkowych macie w opisie tego filmiku. Jest to dwuwarstwowe. Możecie wykorzystać samą choinkę albo właśnie połączyć. Mi ta dziureczka do zawieszki nie będzie potrzebna i ja chcę ją sobie zakryć gwiazdką. Zobaczymy, czy ta większa, czy mniejsza gwiazdka. Teraz sobie przyłożę. Tą większą gwiazdkę wybiorę. I teraz dojdziemy do tego embossingu. Podłożę sobie kartkę, żeby nie pobrudzić mojego blatu. I teraz ten preparat pokrywam nim naszą tekturkę, naszą gwiazdkę. Ok. I teraz zasypuję pudrem. Tu mam akurat złoty, ale jest on w różnych kolorach. Ok, teraz będę musiała ją wyłowić.
To przesypuję z powrotem. Także widzicie, dużo nie potrzebujemy tego pudru, a zawsze wróci on do środka, do opakowania. Ok. I teraz ciepłym powietrzem robię na tą gwiazdkę, żeby właśnie ten puder ładnie się stopił. Ok, i gotowe. I teraz Wam pokażę różnicę. On chyba już tutaj Wam błyszczy. Zawsze będziecie mieć porównanie między tekturką a takim. O, widzicie, jak ona ładnie błyszczy się. Złoto. Złoto i właśnie taką umieszczę sobie na mojej piernikowej choince. Tu damy choineczkę w ten sposób. O, to sobie tutaj troszkę schnie, a ja Wam jeszcze pokażę, ponieważ będę używała kwiatków, gwiazdy betlejemskie, poinsencje, jak to woli, tak nazywa. Zaraz je pokażę, ponieważ to są zwykłe grafiki, które wycięłam z papieru, z grafik. Odwracam sobie je. Oczywiście można je zostawić tak po prostu wycięte, ale one wtedy są takie, no bardzo płaskie, tak jak to grafika wydrukowana. A kiedy je troszkę zrobimy dłutkiem kulkowym, to one troszkę będą postawione. Jeszcze zrobimy sobie, nie wiem ile kwiatków użyję.
Widzicie? Ten papier się tak podnosi. O, taka łódeczka. Potem odwracam środek i on troszkę się właśnie w drugą stronę. No wydaje mi się, że to troszkę fajniejszy efekt przy grafikach. Jeszcze możemy zrobić dodatkowy środek. Zanim zrobię ten środek, to teraz przejdę do połączenia tych elementów, a na końcu się zajmę środkiem. Czyli łączę je tutaj na środku, daję klej i staram się, żeby te liście były, te dłuższe liście, nie były tak równo jedno na drugim, tak, bo to nic nie zyskamy, tylko lekko przesuwamy, żeby ta nasza gwiazda betlejemska, poinsencja była taka bardziej rozbudowana. I tutaj mniejszy. A to jeszcze Wam powiem, że to jest pianka kreatywna, która została, akurat tutaj mam z klejem, którą po prostu złożyłam parę razy, żeby była bardziej miękka. I na takiej właśnie to robię. I tutaj dodam sobie pół kryształek w złotym, żeby mi to bardziej pasowało, a może coś większego. Zaraz przymierzę coś większego. O, chyba bardziej. Tylko jeszcze zobaczymy, czy może... Nie, weźmiemy to ciemniejsze. Czyli nie pół kryształek, tylko pół perełkę. Czyli weźmiemy pół perełkę. Ok. I teraz, gdzie jest nasza kartka? Będziemy te elementy przyklejać. Jeszcze chyba sobie tą choineczkę, skoro to i tak będzie do pudełka, to jeszcze bym podniosła choinkę, tylko te elementy jeszcze. Ok, dobra, może być. Choinkę sobie podniosę na, a co tam, 3 mm. Damy 3 mm.
I jeszcze tak sobie myślę, że chyba te śnieżynki zrobię. Nie wiem, czy to nie będzie za wiele, za bardzo. To są gwiazdki, tu śnieżynki. Chyba dam te śnieżynki tutaj. To się nie, chyba złote. A może je też pozłocę. Zostawię je takie, żeby się trochę różniły od tych gwiazdek, bo przecież to są śnieżynki, a nie gwiazdki. Więc zostawimy je tak. O, w ten sposób. I kartka gotowa. Patrzcie, jak to fajnie, fajnie błyszczy to złotko. Jeżeli podobał Wam się filmik, to subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Łapki w górę, komentujcie i do zobaczenia. Pa!